Żadnych niespodzianek nie było i nikt ich zresztą się nie spodziewał. siedemdziesięciojednoletni Nicolae Ceaușescu został ponownie jednogłośnie wybrany sekretarzem generalnym partii. Jak sam wspomniał w końcowym wystąpieniu, od prawie sześćdziesięciu lat jest wiernym żołnierzem rewolucji. Zapowiedział wkroczenie Rumunii na nowy, wyższy etap. Będzie to, dodał, dzięki socjalizmowi awans na szczyty cywilizacji, bowiem już od roku dwutysięcznego kraj wejdzie w komunizm. W czterdziestosiedmioosobowym składzie najwyższego kierownictwa znalazła się także oprócz Nicolae jego małżonka Helena oraz syn Nicu. Ten ostatni gorąco poparł na zjeździe wybór ojca, gdyż wiedzie on naród po wizjonersku. Kierowanie partią, powiedział inny delegat, jest, cytuję, naturalną konsekwencją tego nadzwyczajnego życia. Sądząc tylko po organizacji zjazdu, bliskiej raczej wzorom wprowadzonym przez Kim Il-sena, było to wydarzenie nieoglądane już gdzie indziej w Europie. Jakby ideologiczny wehikuł czasu zatrzymał się tutaj w pierwszej połowie lat pięćdziesiątych. Pytania, czy rzeczywiście tak jest i na jak długo, pozostają na razie otwarte.